This napis. Mr. Six.
Witam, miło was widzieć. Jadę sobie moim wspaniałym robótkowozem, w którym najdoskonalsze jest to, że zabiera mnie dokąd tylko chcę.
Wow! Tutaj Toki! Masz nową wiadomość!
Toki!
Cześć, Danielu. Potrzebna ci pomoc?
Właśnie tak, panie Robótko.
Zaraz tam będę.
How they did hit you? They hit me. Jak cię tam
Haha, cześć, Danielu. Powiedz mi, jak mogę ci pomóc?
Pokaż mi, jak zrobić coś kolorowego.
Coś kolorowego. <laughs> W takim razie zróbmy tęczę. <laughs> Albo, Danielu, zrobimy coś bardziej kolorowego niż tęcza. Mam świetny pomysł. Spróbujmy. Spróbujcie zrobić taki kolorowy, pasiasty obraz. Jest naprawdę fantastyczny. Zróbmy to! Ale najpierw musimy mieć miejsce. I potrzebne nam jeszcze rzeczy z komódki. Zaczekaj, zaraz wracam. Duży biały karton.
Jest.
Potrzebne nam też kolorowe skrawki papieru. A jeśli chodzi o skrawki, kto zna je lepiej niż skrawek? A, skrawku, tu jesteś. Wiesz, potrzebuję skrawki kolorowego papieru.
Twórzmy razem. W następnej historii będziemy odkrywać ekscytujący świat kolorów i kształtów.
Ring puppet.
Staszek sam. No, continue.
Linię, wzdłuż której będziecie wycinać. Danielu? Danielu? Danielu, zaczynamy wycinanie, ale musimy być ostrożni, gdyż nożyczki są Ma rację, zna się na tym.
Ostre!
Danielu, przetnij to proszę. Weź nożyczki, a ja zrobię tutaj inne paski. Takie cienkie paski z kolorowego papieru wycinajcie ostrożnie. Teraz zacznijmy przyklejać paski na papier. Wybierzcie pasek, na przykład niebieski, i posmarujcie klejem. Tak, posmaruję pierwszy.
Pineapple. So,
Wszystkie posmarowane paski przyklejajcie poziomo obok siebie, zaczynając od góry. I tak po kolei idziecie do dołu. Tak jest.
czuwaj nad prezentami dla elfów.
Danielu, twoja kolej. Weźmy ten. Nałożysz mi tu trochę kleju, dobrze? I smarujemy. Świetnie, super. Teraz przykleijmy to. Spróbujcie przyklejać swoje paski jeden na drugi. O tak, fantastycznie to wygląda.
Jak Ukraina.
I nie martwcie się, jeśli paski wystają poza papier. Naklejajcie, dopóki wasz karton cały nie pokryje się paskami. Zobacz, Danielu, już prawie zrobione, ale jak widzisz, niektóre paski wystają poza karton. Teraz musimy je bardzo ostrożnie obciąć nożyczkami. Właśnie tak. I gotowe! Super pasiasty obrazek. Jest naprawdę bardzo kolorowy. A najlepsza wiadomość jest taka, że można tak robić różne obrazki. Co powiecie na ten w pastelowych kolorach? Albo ten zrobiony z papieru do pakowania. Albo taki, na którym paski przykleja się pionowo. Co myślisz, Danielu?
Wspaniałe!
Haha, prawda, wspaniałe. Zrobione!